W centrum miasta, w centrum Warszawy, w okolicach Placu Bankowego, właściwie tuż za rogiem mamy miejsce, które opowiada bardzo bogatą i wielowiekową historię. Po przekroczeniu progu Żydowskiego Instytutu Historycznego znajdujemy się w trochę innej rzeczywistości. Dzięki temu, że jest budynek historyczny, dzięki zbiorom, które się tutaj znajdują, ta historia jest bardzo obecna. Ona jest obecna nie tylko w opowieściach, nie tylko w poszczególnych materiałach, obiektach, ale też jest obecna tutaj właściwie fizycznie, namacalnie właśnie w tym miejscu, gdzie jesteśmy.
Ewa, znajdujemy się w miejscu szczególnym na mapie Warszawy, w siedzibie Żydowskiego Instytutu Historycznego. Jest to instytut naukowo-badawczo-edukacyjny, który jest kontynuatorem działalności Centralnej Żydowskiej Komisji Historycznej.
Centralna Żydowska Komisja Historyczna zajmowała się zbieraniem i dokumentowaniem zbrodni niemieckich, ale także zbierała wszelkie materiały materialne pozostałości dziedzictwa żydowskiego i kultury żydowskiej w Polsce. Działalność Żydowskiej Komisji Historycznej od początku obciążona była tym, że jej pracownicy byli sami ocalałymi z zagłady. Wykonywali pracę, której nikt wcześniej nie wykonywał. Szukali nowych metodologii badań, nowych metodologii zbierania materiałów i dokumentowania zbrodni.
W 1878 roku została zbudowana Wielka Synagoga na Tłomackiem. Miejsce niezwykłe, synagoga postępowa, w której mogło pomieścić się aż 3000 osób. W roku 1936 obok Wielkiej Synagogi na Tłomackiem został zbudowany budynek, który był siedzibą Wielkiej Biblioteki Judaistycznej i to tutaj znajduje się najstarsza i jedna z najważniejszych instytucji dokumentujących życie i kulturę Żydów polskich. Kiedy Niemcy utworzyli getto w Warszawie w listopadzie 1940 roku, w budynku tym działała tak zwana żydowska samopomoc społeczna i pod przykrywką tej legalnej żydowskiej samopomocy społecznej swoją działalność rozpoczął Emanuel Ringelblum, który powołał do życia bardzo mocno zakonspirowaną organizację Oneg Szabat, której celem początkowo było dokumentowanie losu Żydów pod niemiecką okupacją, a potem dokumentowanie zagłady narodu żydowskiego.
Synagoga została wysadzona 16 maja 1943 roku. Ogień, który powstał podczas wysadzania tej synagogi, przedostał się do budynku, wypalił ten budynek, ale go nie zniszczył. I ślady tego ognia możemy do dziś zobaczyć w holu głównym, wchodząc do siedziby Żydowskiego Instytutu Historycznego, ale też wszystkie plamy jaśniejsze i ciemniejsze na schodach do trzeciego piętra również są widoczne. Mamy też skarb, w zasadzie przedmiot taki dość trywialny. Jest to bańka po mleku i bez tego przedmiotu nie zachowałaby się pamięć narodu żydowskiego. W takich dwóch bańkach została ukryta druga część archiwum Ringelbluma tworzonego tutaj przez członków organizacji Oneg Szabat, tutaj wewnątrz getta warszawskiego. Pierwsza część została ukryta w 10 metalowych skrzynkach, a druga część właśnie w dwóch takich metalowych bańkach. Justyna, to wszystko zaczęło się w tym budynku.
Tak, w tym budynku pracował Emanuel Ringelblum. On był w czasie wojny pracownikiem żydowskiej samopomocy społecznej. Gdzieś tutaj znajdowało się jego biuro, nie wiemy na którym piętrze i nie wiemy, który dokładnie pokój, takie informacje się nie zachowały. To archiwum było tworzone przez ludzi, dla ludzi, o ludziach. Ringelblum i jego współpracownicy byli zainteresowani kolekcjonowaniem rzeczy, obiektów, historii. Kiedy mówię o rzeczach, myślę o takich przedmiotach jak opaski z Gwiazdą Dawida, czy papierki po cukierkach, które były wytwarzane w getcie warszawskim.
Osoby, które były odpowiedzialne za zakopanie pod ziemią pierwszej części archiwum Ringelbluma, wrzuciły do tych skrzynek swoje takie mini testamenty, ostatnie wole. I wszystkie trzy osoby proszą tam o dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest prośba o pamięć, a druga to jest wyrażenie nadziei, że ktoś kiedyś odkopie te dokumenty i świat dowie się o tym, co tak naprawdę wydarzyło się w XX wieku.
To archiwum jest jednym z podstawowych źródeł do badania historii getta warszawskiego, ale również tego, co się działo z Żydami w okupowanej Polsce. Jest w ogóle wpisane na listę UNESCO jako jeden ze zbiorów mówiących o pamięci świata.
Spełnił się testament członków Oneg Szabat. Znajdujemy się tak naprawdę w miejscu metafizycznym, w miejscu, w którym działa się historia i w miejscu, w którym zachowała się pamięć narodu żydowskiego.
Jak najbardziej tak. Służy właśnie tej pamięci.
Z jednej strony jest to miejsce wypełnione historią, przeszłością, opowieściami o ludziach, których już nie ma z nami. Ale z drugiej strony to jest miejsce wypełnione życiem, dlatego że jest odwiedzane przez współczesnych ludzi, właściwie z całego świata. Tutaj się odbywają konferencje, dyskusje, spotkania, wydarzenia kulturalne, przygotowujemy wystawy, też badamy nasze zbiory, opracowujemy je, konserwujemy. Właściwie ten budynek tętni życiem na co dzień. Dostęp do tych historii zbiorów jest cały czas na wyciągnięcie ręki dla innych. Dlatego też zapraszamy wszystkich, którzy chcą poznać tę historię, którzy chcą się dowiedzieć, którzy chcą zobaczyć autentyczne przedmioty, autentyczne dokumenty, jak i również poznać sam budynek, który jest świadectwem tej historii, ponieważ to wszystko jest dostępne praktycznie za rogiem w centrum Warszawy.